Odpoczynku, ale będą też okazją do nauki i rozwoju i niekoniecznie, a wręcz powiedziałabym wcale nie takiej szkolnej nauki, bo kto potrzebuje kolejnych godzin siedzenia w ławce i odpowiadania na pytania. Mam dla Was za to zupełnie inne pomysły na dzisiaj. Mam takie przekonanie, że wakacje to jest czas, kiedy dziecko może w końcu coś po swojemu. Może w końcu uczyć się, czy rozwijać w tym kierunku i poprawiam sama siebie z uczyć się na rozwijać, dlatego że rozwój kojarzy nam się raczej pozytywnie albo co najmniej neutralnie. Każdy chce się rozwijać i żeby nasze dzieci się rozwijały. Natomiast kiedy mówię o tym, że wakacje to wspaniały czas na naukę, to patrzą na mnie, jakbym zwariowała, bo wakacje to czas, kiedy od tej nauki trzeba odpocząć. Więc wyjaśniam, że wakacje to idealny czas na to, żeby odpocząć od nauki w trybie szkolnym, czyli takiej nauki, do której nasze dzieci absolutnie nie są stworzone. Nauki, która jest narzucana, tematyka, czas, moment, długość, wszystko, co z tą nauką jest związane, jest narzucone z góry i lecimy według pewnych schematów. Tymczasem wakacje to idealny moment na uczenie się, czy to umiejętności, czy być może jakiegoś kawałka wiedzy, żeby uczyć się czegoś, co dla dziecka jest najbardziej pociągające, naturalne i stanowi przygodę samą w sobie. Zacznę od mojego życiowego fundamentu, czyli od czytania. Czytanie to jest zawsze doskonały sposób na ćwiczenie umysłu i na utrwalanie umiejętności, które dziecko być może zdobyło w poprzednim roku szkolnym albo uczyło się w poprzednie wakacje. Możemy zachęcić dzieci, żeby posiedzieć piętnaście nawet minut dziennie, codziennie z książką i niech będą to książki zupełnie inne niż lektury szkolne. Jest to forma spędzania wolnego czasu, w której naprawdę można się zatracić, a przy okazji zainspirować do czegoś nowego. A co powiecie na wakacyjne przygody z książką? Przygody troszkę być może współorganizowane przez rodziców. Możemy zaplanować przez okres trwania całych wakacji, zaplanować co dwa tygodnie na przykład wizytę w antykwariacie, w księgarni czy w bibliotece nawet. Tak, żeby co dwa tygodnie zaopatrzyć się w nowe źródełka inspiracji. To świetna okazja, żeby dziecko samo wybrało albo chociaż miało szansę wybrać lekturę, która je zaciekawi. Możemy w związku z tym przy takiej okazji zorganizować piknik z książką w parku albo nawet wieczorny piknik w domu, jeśli nie będzie pogody, z książką i kubkiem ciepłego kakao albo zimnej lemoniady, zależnie od tego, jaka pogoda nas akurat w te wakacje zastanie.
Takie chwile na długo zapadają w pamięć, szczególnie jeśli ktoś dziecku w tym towarzyszy, w tych pierwszych krokach, tak? Czyli idziemy do tej księgarni czy antykwariatu, odkrywamy zupełnie nową literaturę, książki, które być może są ciekawsze od tych w bibliotece szkolnej, jeśli twoje dziecko w ogóle do niej zagląda. Interesujące tematy, być może jacyś sportowcy, być może fantastyczne komiksy. W ogóle komiksy to jest świetny taki rygiel otwieracz do świata książek. Jest tam mnóstwo obrazków, dosyć łatwo się to czyta, a potrafią być naprawdę długie komiksy z bardzo intensywnymi przygodami, które potrafią złapać uwagę dziecka. A książka to książka. Przeczytanie komiksu to również przeczytanie książki. Jeśli Twoje dziecko nie jest wybitnie czytające, możecie zacząć od audiobooków, to znaczy słuchać razem albo puszczać dziecku w trakcie kolorowania czy w trakcie jakiejś formy odpoczynku, pomagania w gotowaniu, puścić właśnie audiobooka w tle, być może coś nowego, jakaś koncepcja go zainteresuje. Świetnym wakacyjnym pomysłem jest zaangażowanie dziecka w jakiś długoterminowy projekt. Po pierwsze, to świetny sposób, żeby dziecko było zajęte przez całe lato, albo przynajmniej przez część lata. Na koniec dziecko ma również powód do dumy. Jest ten sense of accomplishment, poczucie, że nie przebombałem tego lipca i sierpnia, że wakacje nie przeleciały mi przez palce, tylko wydarzyło się coś, co będę pamiętać i co będę wspominać. Dla przykładu, bo oczywiście taki projekt totalnie zależy od Waszych preferencji, dla przykładu może to być budowanie domku na drzewie, budowanie em, takiego ogródka dla wróżek w Waszym ogródku czy nawet na balkonie, czyli znajdowanie jakichś drobnych rzeczy w lesie, być może zakupienie gdzieś tam na jakichś chińskich stronach drobnych elementów, czy zbudowanie takich elementów, mikroławeczek i tak dalej, żeby zrobić taki fairy garden, ogródek dla wróżek. A może będzie to stworzenie strony internetowej, może to będzie skonstruowanie prostego robota albo zaprojektowanie ubrań i wizyta w pasmanterii. Nie wiem, czy pamiętacie jeszcze takie sklepy, gdzie być może Twoja córka zachwyci się mnogością guzików i tasiemek. Być może nauczy się szyć. Moja córka w tym roku w wakacje ma zaplanowane korepetycje z babcią, czyli z moją mamą, właśnie z szydełkowania i będzie sobie szydełkować dywanik do domku dla lalek. Takie projekty nie tylko uczą nowych umiejętności, ale też rozwijają zainteresowania i dają namacalny efekt na koniec wakacji. Wakacje to też idealny czas na naukę ważnych i praktycznych umiejętności życiowych. Bardzo często w zwykłym tygodniu tego czasu nie ma. A kiedy mamy wakacje, mamy dużo czasu i mamy znudzone dziecko, to są idealne warunki do tego, żeby nauczyć dzieci gotować jakiś prosty posiłek, najprostsze przepisy lub piec ciasto.
To też może być projekt wakacyjny, to znaczy zeszyt z przepisami, czyli wpisujemy przepisy do tego zeszytu czy do albumu, które dzieci już potrafią wykonywać. Być może w takiej formie obrazkowej, gdzie jest napisane szklanka cukru, ale również narysowana ta szklanka, tam mleka, mąki i tak dalej. Bo dzieci zadziwiająco bardzo dużo są w stanie zrobić samodzielnie, jeśli tylko ta nauka przebiega krok po kroku, jest im to pokazane kilkukrotnie, a potem mają się do czego odnieść, to znaczy wiedzą, gdzie są te talerze, już wiedzą, gdzie są te szpatułki i już mają ten przepis pod ręką. Wakacje to jest idealny czas, żeby popróbować kilkukrotnie zrobić tęże jajecznicę i stać się w tym naprawdę dobrym. Jeśli jesteście uzdolnieni mechanicznie, może pokażecie dziecku, jak sprawdzić poziom oleju w samochodzie, albo może nawet zmienić opony. Czymś, co mnie bardzo ekscytuje w tym okresie wakacyjnym i w kontekście moich dzieci dorastających, bo już w szkole podstawowej oboje, i w kontekście mnie, to pamiętam, że kiedyś, będąc nastolatką, robiło się takie listy jeszcze pod koniec roku szkolnego, co zamierzamy robić w wakacje, jakieś takie listy do zrobienia i były to bardzo takie lekkie, zabawowe listy, takie przyjemne, takie listy rzeczy do zrobienia, które bardzo ekscytowały na ten czas wakacji, które rozciągały ten czas wakacji i wydawało się, że będą one trwać pół roku i że to wszystko zdążymy zrobić. W tym momencie, gdybym miała robić taką listę i miałabym mieć dwa miesiące wolnego od pracy, to w pierwszej chwili przychodzi nam na myśl, żeby w ramach tej listy wpisać: w końcu sobie posprzątam samochód, w końcu sobie zrobię całą stertę prania tą zaległą, w końcu sobie powieszę coś tam na ścianie, co miałam dawno temu powiesić. I to nie są ekscytujące rzeczy, których nie możemy się doczekać na okres wakacji, tylko to jest takie wykorzystanie tej chwili wolniejszego czasu na zrobienie rzeczy, które siedzą nam z tyłu głowy. I oczywiście wakacje, czy jakikolwiek urlop, to też może być moment na tego rodzaju zajęcia. Natomiast zachęcam i Ciebie, ale też, żeby razem z dziećmi zrobić taką listę ekscytujących drobiazgów rzeczy, które można zrobić w wakacje, takich przygód. I powiem Ci, co tam może się znaleźć jako przykład, aczkolwiek te listy wyglądają faktycznie drastycznie inaczej u każdej osoby. Na mojej liście w te wakacje znalazło się, że chciałabym zarwać nockę z jakiegoś mądrego, ekscytującego powodu. Zdarzało mi się, <laughs> kiedy byłam nastolatką, zarwać nockę, ponieważ była jakaś być może impreza, ponieważ gdzieś podróżowałam, albo ewentualnie był jakiś maraton filmów. Im stałam się starsza, tym jakoś w ogóle pomysł zarywania nocek kompletnie zniknął z mojego radaru, bo człowiek z małymi dziećmi raczej chce się wyspać. Tymczasem pomyślałam sobie, że ja chciałabym mieć takie doświadczenie zarwania nocki z jakiegoś wspaniałego, ekscytującego powodu. I w moim przypadku było to zarwanie nocki na czytanie, to znaczy taki maraton dwadzieścia cztery godziny czytania non-stop z przerwami na higieniczne sprawy.
I zdecydowanie ta przygoda wryła się w moją pamięć. Na takiej liście może być więc właśnie zarwać nockę, skoczyć do basenu na bombę, zrobić własnoręcznie, samodzielnie pizzę, na której będą jakieś zupełnie niecodzienne składniki, których normalni ludzie by nie zjedli. Przesłuchać całą płytę konkretnego artysty i wybrać swoją ulubioną piosenkę. Napisać list do swojego idola, zrobić sobie tatuaż słoneczny. To jest taki tatuaż, gdzie przyklejamy sobie jakąś kartkę albo naklejkę, albo piszemy coś na skórze i opalamy to. Wtedy jak to zmyjemy czy oderwiemy tą kartkę, to jest tam miejsce nieopalone. Zrobimy wielki bukiet świeżych kwiatów, które będziemy trzymać w domu. Wiecie, to są takie drobiazgi, które nie są w zasadzie zadaniami do wykonania, tylko są przygodami, które chcielibyśmy w te wakacje ścisnąć. No i na sam koniec pamiętajcie, że kluczem do udanych wakacji będzie równowaga pomiędzy strukturą a swobodą i między nauką a zabawą. Niech to będzie czas odkrywania nowych pasji, robienia czegoś ekscytującego, rozwijania umiejętności i tworzenia przede wszystkim wspaniałych wspomnień. A przed wakacjami zostały nam jeszcze dwa odcinki, na które serdecznie już teraz zapraszam. Jeden będzie dotyczył wakacyjnej regeneracji, jak pomóc dziecku naładować baterię przed nowym rokiem, a drugi będzie bardziej dla nas rodziców, to znaczy jak zrobić taki bilans szkolny, podsumować i zaplanować nowy rok szkolny, a w szczególności pochylić się nad zajęciami dodatkowymi, na co my, rodzice, mamy największy wpływ. Do usłyszenia w następnych odcinkach. Pozdrawiam, pa!